Kolego, zadałeś rewelacyjne pytanie. Już ci odpowiadam. No to lecimy oczywiście po kolei. Klej na start. I tutaj bez zaskoczeń Titan, Brak Rebel dwa zero. Widzieliście chyba test, gdzie one same podnosiły piłkę. Więc klej w tych rękawicach jest rewelacyjny. Oddychanie. I tutaj oczywiście W jeden Fuego, bo sami zobaczcie, jak one, ile one mają materiału oddychającego. Między palcami też jest membrana oddychająca, więc oddychalność jest świetna. Łatwość zakładania. I tutaj rękawice z Temu. Niestety mają też ten minus, że same też spadają. Cena. I tutaj For Keepers Kids Sun. Możecie je kupić za czterdzieści pięć złotych, a z moim kodem rabatowym były nawet po czterdzieści. Kosmiczna cena. Opakowanie. I tutaj chciałbym wyróżnić opakowanie każdej rękawicy For Keepers, ponieważ z tyłu macie uszko i instrukcję i nawet jest siateczka, więc według mnie jest to po prostu najlepsze opakowanie. Wygoda. I tutaj chciałbym wyróżnić dwie pary rękawic, czyli Red Boxy i W jeden Fuego, ponieważ obie mają w środku gumeczki, co dodaje bardzo dużo wygody, bo rękawica idealnie trzyma się ręki i bardzo dobrze za nią podąża. Wygląd. I tutaj zdecydowanie wygrywają Adidasy Predatory, ponieważ ta kolorystyka jest taka dynamiczna, ale robotę robią jeszcze gumeczki, ponieważ tak świetnie wyglądają i dopasowują się do ręki. Ale może jest to też zasługa tego, że bardzo lubię bramkarza niemieckiego, Manuela Neuera, on broni właśnie w tych rękawicach. Bober, jeszcze raz dziękuję za Twoje pytanie. Było naprawdę świetne i życzę Wam dobrego dnia.